Hello! Hello guys. Nie wiem, czy to jest dobrze ustawione, czy nie. Chyba okej. Nie wiem. Zobaczymy później. Okej, dobra. Ale ogólnie powiem, że jestem delikatnie podekscytowana tematem, który chcę dzisiaj poruszyć. Zrobiłam też mały research o tym wszystkim i przyznaję, że bardzo mocno mnie wkręcił. I teraz mam takie... Chcę po prostu czytać o tym, dowiadywać się więcej, więcej i więcej, bo jest to na maksa interesujące po prostu. W ogóle jak działa nasz mózg i jakie procesy tam zachodzą i w ogóle dlaczego tak się dzieje. To jest na maksa interesujące. Serio. Ale dobra, przejdźmy. Przejdźmy do głównego tematu, czyli marzenia. Wszyscy nam mówią, i ogólnie wszędzie słyszymy, że idź za swoimi marzeniami. Po prostu idź za tym głosem, ale nikt nigdy nie mówi o tym, jak okropnie samotnie jest na tej drodze. Jak Jak jest nam niewygodnie i po prostu, po prostu samotnie. Jesteśmy w nowym miejscu, z nową wersją siebie, która tak naprawdę jeszcze się nie narodziła do końca, którą dopiero poznajemy i nagle nie mamy punktu odniesienia i wtedy zadajemy sobie pytania. Co ja w ogóle tutaj robię? Czy ja się do tego nadaję? Czemu nam nic nie przychodzi tak łatwo, tylko po prostu wszystko wymaga od nas trudu i wysiłku i po prostu zmęczenia. Psychologia w ogóle opisuje to jako stan, w którym mimo obiektywnego sukcesu nie wierzymy, że na niego zasługujemy. Czyli zamiast po prostu mówić sobie wow, zrobiłam to, jestem tutaj, ktoś docenił moją kreatywność, to ja sobie mówię, to jest jakiś przypadek. Po prostu to jest jakieś szczęście i wiecie, ktoś randomowo mnie wybrał. Mimo że zrobiłam dużo i dużo czasu spędziłam na przygotowania w ogóle do tego wszystkiego, to ja w ogóle tego nie czuję. I to jest taki dziwny paradoks, że zaczynasz żyć swoim marzeniem, ale w ogóle w niego nie wierzysz. Nie wierzysz, że żyjesz tym życiem. Bo tak jakby myślisz, że za chwilę zostaniesz, nie wiem, zdemaskowany, albo że ktoś zaraz po prostu, wiecie, przebije twój balonik. I w ogóle badania pokazują, że ten stan jest szczególnie widoczny u kobiet, które zaczynają jakiś nowy rozdział, które zaczynają nową pracę, kreatywną pracę, wchodzą w jakąś nową, odważną rolę, jakby są tam nowe. Są po prostu nowe i nie widzą nikogo podobnego do siebie, kto jest też na początku, więc po prostu wierzą w to, że tam nie pasują i że to jest tylko i wyłącznie przypadek, że tam się znalazły. Tak, i to jest właśnie zniekształcenie poznawcze, czyli to, co robimy, widzimy jako niewystarczające, a jeśli robimy coś źle, to od razu traktujemy to jako porażkę i dowód na to, że jesteś gorsza. Które opisywały to zjawisko w latach 70., nazwały to impostor syndrome, czyli syndromem oszustki, bo to tak jakbyś była aktorką w swoim życiu, jakbyś grała kogoś, kim nie jesteś, ale przecież jesteś. I jesteś tutaj właśnie dlatego, bo masz odwagę się uczyć. Kolejny punkt, bo sobie to w ogóle podzieliłam na jakieś akapity ala, coś w tym stylu. Tutaj mam notatki swoje, a więc tak sobie co jakiś czas zerkam, nie ukrywam. Kolejny podpunkt to cudze marzenia i moment przełomowy. Czyli ja przez wiele lat żyłam po prostu cudzymi wyobrażeniami i cudzymi marzeniami. I marzenia kiedyś to dla mnie właśnie było podróżowanie gdzieś, znaczy wciąż, wciąż kocham i chcę podróżować, wiadomo, ale to nie jest głębokie. Podróżowanie, mieszkanie w jakimś ciepłym kraju, nie wiem, w Hiszpanii, posiadanie jakiejś swojej, nie wiem, restauracji czy swojego baru. I to wtedy uważałam za kiedyś za swoje marzenia.
Ale ja wiem, że one w ogóle nie były moje. I ja tak w środku, bardzo, bardzo w środku głęboko miałam marzenia. Bardzo głęboko. Ale wstydziłam się w ogóle o nich mówić. <laughs> Teraz mi się przypomniało. Przypomniało mi się, jak byłam mała i powiedziałam do mojego brata, że jak będę duża, to zobaczysz, że przylecę tutaj helikopterem z Zackiem Efronem. <laughs> I know, I know. To już nie jest moje marzenie. Ale jak byłam mała, to miałam naprawdę big dream. Wciąż mam, ale już nie o Zacu Efronie. A w każdym bądź razie miałam je bardzo głęboko, ale wstydziłam się w ogóle o nich mówić nawet komuś bliskiemu i nawet jak ktoś mnie pytał o właśnie swoje marzenia, to ja byłam taka, wiecie, mówiłam takie 60%, bo bałam się powiedzieć całości, no bo bałam się wyśmiania, nie wiem, może jakiejś takiej zażenowanej miny u kogoś, że co ty w ogóle, o czym ty w ogóle marzysz, że jakby serio, jakby wróć na ziemię. I chyba też bałam się sama nawet przed sobą. Tak też przyznać, że moje marzenia nie są kompatybilne z drugą osobą, z którą żyłam. Że z moim byłym chłopakiem po prostu. Tak ciężko było mi przed samą sobą sobie przyznać. Bardzo ciężko, że mam po prostu inne marzenia. I moment przełomowy był wtedy, gdy powiedziałam komuś bardzo też bliskiemu o swoich marzeniach i tak się chyba naprawdę wtedy się otworzyłam przed kimś. Byłam taka, dobra, i tak się wstydzę o tym mówić, ale powiem Ci. I powiedziałam o tym, o czym marzę. I usłyszałam wtedy, że halo, no po prostu ja Cię w tym widzę i jesteś po prostu stworzona do tego i będziesz idealnie pasowała tam. Po prostu, no spróbuj, spróbuj. Jakby czemu nie? I wiecie, jakby moja pierwsza myśl była taka, co? Poważnie mi tak mówisz? Jakby ja tam pasuję? Serio? <laughs> No. I to była moja pierwsza reakcja. Ale druga była taka, w sumie to może bym chociaż spróbowała i zobaczyła, czy to się jakkolwiek uda. Mega to we mnie zostało. I tak siedziało to we mnie bardzo długo. Do tej pory to mam wrażenie, że do tej pory to we mnie siedzi. Next, redefinicja tożsamości. Kiedy zaczynamy żyć naprawdę po swojemu, czyli nie tak jak chcieli od nas tego inni, nie tak jak wypada, nie tak jak oczekuje od nas, nie wiem, społeczeństwo, rodzice, to dzieje się coś bardzo dziwnego, bo nie czujemy się wtedy sobą. Bo przez tyle lat budowaliśmy swoją tożsamość właśnie na tym, co było znane, co było bezpieczne, co było odpowiednie. A teraz po prostu wszystko, wszystko jest inne. Nowe miasto, nowy język, nowa przestrzeń.
I po prostu jest moment, że ty czujesz, ale to ja w ogóle nie pasuje, ja tego nie znam. Ja tego po prostu nie znam. I po prostu mimo, że to jest to, o czym ty marzyłaś, to masz takie, nie, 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 ja tutaj po prostu nie pasuję. Nie pasuję tutaj, bo ja tego nie znam. Tak. I psychologia mówi, że nasza Tak. I psychologia mówi, że nasza tożsamość to historia, którą opowiadamy o sobie. A kiedy zaczynamy pisać nową historię, to musimy pozwolić na to, żeby ta stara po prostu przestała być aktualna. I to wcale nie jest proste, bo ta stara wersja nas była nam znana, a ta nowa tak naprawdę dopiero się kształtuje. Czyli w ogóle jej nie znamy. W ogóle. Nie wiem, jakim będzie, jaka jest i po prostu jest nam nieznana, dziwna, niekomfortowa, inna. My się właśnie, wiecie, zadomowimy w tej nowej naszej wersji, to musimy właśnie poczuć, że jesteśmy w przejściu. W przejściu, czyli w okropnej, strasznej pustce. Dosłownie. Dosłownie w okropnej pustce. Jestem teraz w tym po prostu w 100%. Mimo że zmiana nas okropnie boli, to my biologicznie jesteśmy stworzeni do tego, do tej zmiany, do tego dyskomfortu, bo tylko i wyłącznie przez to się możemy uczyć, ale właśnie to znak, że po prostu się rozwijamy, że idziemy do góry. Wiecie, po prostu pojawiają się myśli właśnie cały czas takie, czy to ma sens, po co tutaj jestem, że może w ogóle wracaj do Krakowa, a nie po prostu przyjechałaś tutaj, co tutaj w ogóle robisz. Jakby nie ukrywam, mam takie myśli i są też momenty, że bardzo tęsknię za dziewczynami, za po prostu moim już nie moim mieszkaniem, no, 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 no girl. <laughs> Za starym mieszkaniem, za wszystkimi znanymi miejscami. Mega tęsknię, naprawdę. Ale też wiem, że gdybym wróciła, to czy byłabym szczęśliwa? Nie byłabym szczęśliwa. I ja wiem, że ja po prostu muszę przejść przez ten moment teraz właśnie tego przejścia i tej pustki. Powiem Wam, że nie chcę kiedyś miała 50 lat albo 60 i będę miała, nie wiem, swoje dzieci, wnuki, męża i będę mieszkała w Paryżu, to ja nie chcę sobie kiedyś powiedzieć, że nie byłam sobą. Absolutnie nie. Chcę po prostu być sobą i spełniać swoje marzenia i podążać swoim głosem. I to się też często wiąże z tym, że nie wpisujemy się w jakieś ramy, w jakieś oczekiwania kogoś.
Ale nikt za nas życia nie przeżyje. Moja mama to zawsze mówi. I po prostu przeżywajmy je. Spełniajmy po prostu swoje marzenia. Ale liczymy się też z tym, że jest to niekomfortowe i jest to bolesne. Wypiłam kawę. Więc tak, kochani. Alright guys, właśnie wyszłam z muzeum i wow, to po prostu było coś niesamowitego. Nie wiem, wow. Ja po prostu czuję, jak nieprawdopodobnie moja głowa odpoczywa w muzeum. To jest po prostu insane for me. Serio. Po prostu jak wiecie, po prostu no, jak ktoś idzie, jestem trochę speszona z tyłu, bo zawsze się wstydzę mówić do kamerki, jak ktoś przechodzi publicznie, ale okej, nieważne. Więc jestem po prostu pod wrażeniem i jestem tak w ogóle spokojna teraz, jak spędzam czas pośród właśnie sztuki i jeszcze zwłaszcza jak to są jakieś rzeźby, to po prostu jak ja to widzę, to ja automatycznie tak się uspokajam, że ja nie wiem, jak to jest w ogóle możliwe, ale naprawdę po prostu czuję się teraz taką Oazą spokoju. Wow. Super, po prostu piękne doświadczenie i w ogóle mega polecam to muzeum. I w ogóle było tam bardzo mało osób, więc to też ma swoje plusy, bo ja nienawidzę po prostu chodzić po muzeach, gdzie jest mega tłoczno i wiecie, jakoś w ogóle wtedy nie potrafię się ani skupić, ani wiecie, jakby dostrzec po prostu sztuki, nic. Tylko mam takie, gdzie mam chodzić, jest pełno ludzi i w ogóle, a tutaj po prostu dosłownie było maksymalnie 10 osób, maksymalnie, więc polecam bardzo to muzeum. Thorstena? Thorstena? I don't know. Nie wiem. Ale teraz się zastanawiam, czy jechać do Juno, The Bakery, czy gdzieś indziej. Bo jest trochę zimno, a nie wiem, czy Juno ma miejsce w środku. Więc mam dylemat. Nie wiem, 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 nie wiem. I don't know. Jestem już głodna. Jestem już głodna, bo jadłam o 7 rano śniadanie, a już jest druga. Więc tak, jestem już głodna. Gdzie by tutaj pojechać? Alright.
Już jest piękna pogoda i świeci słońce. Taka zmiana, dosłownie tutaj się zmienia wszystko co chwilę. A tak, kupiłam sobie matchę w... Nie wiem, jak to się nazywa, nie wiem, jak to się czyta. Lakak, nie wiem. Ale w każdym bądź razie jest strasznie słodka. Jakby oni tutaj w ogóle dosładzają większość matchy, więc muszę się nauczyć po prostu mówić, że ja poproszę tą niedosładzaną. Bo ona naprawdę jest na maksa słodka i w ogóle jak wzięłam pierwszego łyka, jeszcze wiecie, po prostu z samego dołu, to byłam taka... <laughs> Serio. A więc była na maksa słodka. Tak, ale siedzę sobie teraz w parku. Zrobiłam zdjęcia, bo musiałam zrobić zdjęcia sukienki. I finalnie byłam w Juno, gdzie tam najpyszniejszą kardamonkę. Najpyszniejszą kardamonkę, serio, ona po prostu była obłędna. I później pojechałam do takiego second handu, który jest w Osterbro. Ogólnie gdy tam weszłam, to jakoś nie znalazłam za bardzo nic ciekawego. Tak chodziłam, chodziłam chyba z 40 minut po tym sklepie. Jedynie co to były piękne talerzyki i tam na pewno wrócę po te talerzyki. Ale finalnie stwierdziłam, okej, no tam wzięłam jedną sukienkę z Boi w groszki do przymierzenia. I tak stwierdziłam, dobra, pójdę ją przymierzyć. Nie byłam do końca pewna, no ale stanęłam obok takiej dziewczyny, która miała fajną stylówkę i wybierała swoje rzeczy, które chce, a które nie chce. I miała taką piękną bluzkę i super jortsy. Dosłownie szukałam takich jortsów, jeszcze z Carhartta za 100 koron, więc mega się opłacało. I w sumie dzięki niej zrobiłam zakupy. Tak. <laughs> Więc ja nic nie znalazłam, ona znalazła super rzeczy i po prostu mi pomogła. Więc coś wspaniałego. Strasznie słodka ta matcha. I zabieram się za czytanie książki. Everything I Know About Love. I tak, miałam w ogóle dzisiaj bardzo dużo rozkmin rano na temat miłości. Bardzo dużo. Że miłość jest strasznie dziwnym uczuciem. Strasznie dziwnym. I strasznie bolesnym. Pięknym, ale strasznie bolesnym. Jakie to jest w ogóle dziwne, że nawet jak ktoś nas rani i sprawia nam ból, to my i tak po prostu potrafimy kogoś dalej kochać. How? Nawet pytałam czyta GPT o to wszystko. Tak, i rozmawiałam z nim sobie na temat miłości. Dobra, czytam książkę. Może się dowiem więcej na ten temat. Kiski.
Kocham tą maskę. I chciałabym, żeby to była reklama. Ale nie jest. Jeszcze. I'm so tired.